Siemanko, stało się. Laguna w końcu padła. Tytuł królowej lawet nie jest wyssany z palca, aczkolwiek dojechała na holu. Jak widać po tarczach już trochę stoi, bo strzelił wąż wodny. No i zaczęły się schody. Nowego nie dostanę, wrzucania używki nie widzę sensu. Zakupiłem więc przewód od 1.8. Przy chłodnicy idzie tak samo, ale przy silniku to już trzeba będzie porzeźbić. Dlatego zakupiłem takie złączki. Kupiłem też tester CO2, żeby wykluczyć uszczelkę pod głowicą. Do tego nowy korek, chociaż tamten ma może kilka lat. No i to jest właśnie to, przed czym często ostrzegam tych, co chcieliby auto z takim silnikiem. Czyli dostęp części. Jak nie umiesz sam sobie poradzić, leżysz. A pod maską wszystko zażygane. I weź to teraz poczyść w tych temperaturach. Przewód już pocięty. Na razie nie skręcałem, żeby na aucie go idealnie wyprofilować. Można sobie przekręcać na tych złączkach. No i cóż, wiem, że druty, ale co innego wymyślisz. Pora w końcu kupić tigę i robić rurki pod kolanka silikonowe. Przewód na swoim miejscu, nigdzie nie zagięty. Pasuje jak trzeba, układ zalany. O, a tu przykład, dlaczego staram się już nie używać tesy do owijania wiązek. Chłonie wilgoć, oleje, potem robi się kaszana. No, to można palić i grzać silnik. Ale tu syf.
Wykryto nowe wideo z nadzoru parkowania.
Tak. Dobrze, ty te wszystkie gniotki, rysy wykrywasz.
Tak.
A Elma zabrałem?
O, jest. Podgląd temperatury będzie konieczny, bo zegary pokazują środek od 50 do 105 stopni. No, to chwila prawdy. Mam nadzieję, że ten wąż od starości, a nie od ciśnienia spalin. Już chodzi ponad 5 minut, większość czasu na podwyższonych obrotach. Jak widać, jest ok. Wycieków też nie widać. Czyli pękł ze starości i z tego, że kiedyś dostał sporo oleju spod czapy. Temperaturę też trzyma w normie. Także to chyba tyle. Pozdro.